W poprzednim odcinku mówiłam o dziesięcinie. Przypomnijmy sobie, jakie są podstawowe cechy dobrej dziesięciny. Po pierwsze, dawanie z otwartym sercem, czyli nie z przymusu albo oczekiwania nagrody. Po drugie, dawać należy z wiarą, z przekonaniem. Nie powinno się od niej wstrzymywać, bo dar wydaje się niewielki. I po trzecie, ofiara ma być sprawiedliwa, czyli proporcjonalna do tego, jak się tobie powodzi. No dobrze, znamy już cechy dziesięciny, a teraz rodzi się pytanie, kiedy i komu należy ją dawać. Jest kilka reguł, które można rozważyć w tym kontekście, ale każdy z nas musi przede wszystkim zaufać własnej intuicji, duchowi oraz mądrości, które objawiają się w twoim sercu. Dzięki temu ćwiczysz swoją wiarę i miłość. Jeśli będziesz postępować zgodnie z duchem mądrości, zdobędziesz wewnętrzną wnikliwość oraz roztropność i nie ofiarujesz niczego, co pozwoli uwalniać więźniów, czytaj, nie umożliwisz nieuczciwym, którzy po wyjściu z więzienia, braku możliwości, zaczną zabijać i okradać na wiele sposobów w imię swojej religii, doktryny opartej na propagandzie ubranej w szlachetne obietnice, a w rzeczywistości będące interesami wąskiej grupy osób czy tajemniczych organizacji. A ty będziesz tak naiwny, że w to uwierzysz. Mówiąc prościej, duch mądrości chroni przed ofiarowaniem czegokolwiek na wszystko to, co jest sprzeczne z naukami Jezusa, czyli z zasadą miłości, co nie jest dobre i godne wyboru. Nie za każdą szlachetną ideą stoi szlachetny człowiek. Często jest to zwyczajny oszust, który cynicznie żeruje na skądinąd słusznych postulatach. Promujmy naszą hojnością te dzieła, które przynoszą ze sobą miłość, radość i prawdę do ludzi, którym nikt inny nie dał sposobności doświadczyć tych wartości. Na pewno pierwsze skojarzenie prowadzi ku jakimś wielkim dziełom charytatywnym prowadzonym przez Kościół lub zrzutkę na bardzo drogą operację albo na schronisko dla zwierząt. Nie musi o to chodzić. Być może masz w rodzinie lub najbliższym otoczeniu osoby, którym możesz pomóc. Niekoniecznie finansowo. Czasem wystarczy, że ofiarujesz im swoje towarzystwo lub na przykład naprawisz coś w ich mieszkaniu za darmo albo po kosztach. Ale i nawet nie to. Pamiętaj, że istnieje ordo caritatis, porządek miłości, miłowanie Boga, bliźnich oraz samego siebie w odpowiednim porządku i kolejności. Trzy pierwsze miejsca zajmują. Pierwsze Bóg, moc Boża, prawo mentalne. Drugie, miłość samego siebie. Trzy, twoi bliscy.
Prawdziwe duchowe dawanie przynosi podwójną radość. Najpierw tę, która pojawia się w chwili złożenia daru na ołtarzu lub w skarbcu Pana, czyli w twojej podświadomości, a następnie radość z dzielenia się dobrą nowiną o przeobfitym skarbcu Pana z innymi ludźmi, aby i oni zrozumieli i nauczyli się czerpać z niego. Ludzie byli zdumieni, gdy prorok Malachiasz powiedział im, że okradają Boga. Chcieli wiedzieć, w jaki sposób zawiedli, skoro wiernie służyli Panu. Przesłanie Malachiasza jest równie aktualne dzisiaj, jak było w dawnych czasach. Przynieście całą dziesięcinę do spichlerza, aby był zapas w moim domu, a wtedy możecie mnie doświadczać w tym, mówi Pan zastępów, czy wam nie otworzę zaworów niebieskich i nie zleję na was błogosławieństwa w przeobfitej mierze. I zgromię dla waszego dobra szkodnika polnego, aby wam nie niszczył owocu pól, a winorośl nie będzie już pozbawiona owoców, mówi Pan zastępów. I nazywać was będą szczęśliwymi wszystkie narody, gdyż będziecie krajem upodobania, mówi Pan zastępów. Dobrze zastanów się nad słowami Malachiasza, jeśli chcesz zrozumieć zasadę swobodnego przepływu dobrobytu w swoim życiu, wyrażającego się w harmonii dawania i przyjmowania. Dotyczy to każdej sfery życia. Jest to prawo pomyślności, którego przestrzeganie sprawia, że tak zwana dekoniunktura nie ma wpływu na twoją aktualną sytuację. Jest to proste i jakże skuteczne prawo. Akt dawania dziesięciny jest zgodny z boskim prawem mentalnym, ponieważ oznacza uznanie i zrozumienie, kto naprawdę jest prawdziwym źródłem wszelkiej pomyślności. Znając prawdziwe źródło, nigdy nie będziesz rozglądał się za fałszywymi źródłami swojej pomyślności. Wielu ludzi ma wątpliwości, czy naprawdę, zwłaszcza w sprawach finansowych, ma sens ufać Bogu, prawu mentalnemu. Duchowość to duchowość, mówią, a finanse to finanse. To całkiem inna bajka. Jeśli jesteś jedną z takich osób, dobrze się zastanów, jak idzie tobie w sprawach finansowych. Nie mam na myśli wielkości dochodu, ale czy twoje sprawy finansowe układają się płynnie i harmonijnie, czy idą jak po grudzie, jakbyś każdą złotówkę wyrywał jak psu z gardła? Czy w parze z dobrymi finansami idzie harmonia w życiu osobistym i prywatnym, czy zawsze jest coś za coś? Albo zarabianie pieniędzy, albo czas z rodziną. Teraz na pewno powiesz zaraz, zaraz, przecież to normalne, że trzeba ciężko pracować, aby do czegoś dojść w życiu. Zgadza się, skoro masz takie przekonanie, mówisz masz, oto zasada prawa mentalnego. To, co uznajesz za prawdę, staje się prawdą. W twoim życiu stawianie Boga na pierwszym miejscu oznacza stosowanie się do prawa mentalnego, a przestrzeganie tego prawa daje doświadczenie wewnętrznego przekonania, że budujesz swoje życie, także finanse, na skale, na stabilnym fundamencie i to bez ponoszenia kosztów w postaci utraty zdrowia, ważnych relacji, braku czasu na po prostu życie.
Pastor małego kościoła w Georgii zasugerował swojemu zgromadzeniu, składającemu się głównie z plantatorów bawełny, aby poświęcili dziesiątą część swojej ziemi Panu i poprosili go o ochronę przed szkodnikiem bawełny, który niszczył plony w okolicy od kilku lat. 7 rolników zgodziło się postąpić zgodnie z tą sugestią. Nie zastosowali żadnych środków ochrony na akrach poświęconych Bogu. Żaden szkodnik nie zaatakował ich. Mało tego, jakość bawełny na tych akrach była nawet lepsza niż na sąsiednich. Eksperyment okazał się tak udany, że praktycznie wszyscy rolnicy tej społeczności postanowili poświęcać dziesiątą część swojej ziemi Panu. Takie opowieści budzą w ludziach zachwyt i efekt wow, ale słowo bawełna możesz zastąpić każdym innym, na przykład zdrowie, wspaniałe relacje, obfite finanse, poczucie pełni życia, poczucie sprawczości. Zasada życia, nazwana Bogiem, źródłem, polem kwantowym, jest uniwersalna i odnosi się do całego życia. Dziesięcina to zalążek przyszłych plonów, tak jak w przypadku rolnika. Gdyby rolnik całe ziarno z tegorocznego plonu sprzedał albo zrobił z niego mąkę, czym obsiałby pole na przyszły rok? Składaj dziesięcinę, czy to w formie afirmowania, czy to życzliwości wobec innych, czy odkładania z dochodów dziesiątej części jako zalążek przyszłych plonów.